Dzień dobry, dzień dobry, kochani. Witamy Was. Witamy Was w przestrzeni, gdzie głos serca prowadzi do wewnętrznego spokoju, do zrozumienia, do magii codzienności. Bo tutaj nie są ważne tylko słowa. Tutaj ważna jest praktyka. Praktyka tego, co słuchasz, co słyszysz. Praktyka, która przypomina ci, kim naprawdę jesteś. Kochani, z tej strony Natalia
I Wiktoria, witam Cię z całego serduszka.
Więc tak, mamy dzień 27 naszej praktyki, gdzie dusza mówi do nas słowami Rhondy Byrne poprzez magię. Magię w codziennej praktyce wdzięczności. Więc posłuchaj. Posłuchaj, co dzisiaj dla Ciebie jest przygotowane. Weź głębszy oddech i o poranku zamiast biec coraz szybciej, zwolnij. Dzisiaj będzie o magicznym lustrze. Stan rzeczy zmienia się w zależności od emocji. Widzimy w nich magię i piękno, choć w rzeczywistości magia i piękno jest w nas. Możesz spędzić resztę życia na miotaniu się, usiłując nadać zewnętrznemu światu upragniony kształt, wyszukując jeden problem za drugim i próbując je rozwiązać, skarżąc się na sytuację albo na innych ludzi. I nigdy ci się nie uda żyć pełnią życia i zrealizować wszystkich swoich marzeń. Ale kiedy uczynisz magię wdzięczności swoim stylem życia, wszystko w otaczającym cię świecie magicznie się zmieni. Tak po prostu. Twój świat ulegnie magicznej przemianie, ponieważ ty się zmieniłaś, ponieważ ty się zmieniłeś. I w ten sposób zmieniło się to, co przyciągasz.
W inspirujących słowach Gandhiego i w piosence Michaela Jacksona Człowiek w lustrze, która wywarła wpływ na setki milionów ludzi, jest zawarty jeden z najpotężniejszych komunikatów wszechczasów. Zmień osobę w lustrze, a twój świat się zmieni.
Jeśli wykonałeś 26 magicznych ćwiczeń do tego miejsca, już się zmieniłaś. I chociaż czasami trudno jest dostrzec zmiany w sobie, poczujesz zmianę w swoim szczęściu i zobaczysz zmianę w poprawie okoliczności Twojego życia, a także magiczne zmiany w otaczającym Cię świecie. Praktykowałaś magiczną moc wdzięczności dla swojej rodziny i przyjaciół, dla swojej pracy, pieniędzy, zdrowia, dla marzeń i nawet dla ludzi, których spotykasz każdego dnia. Ale osobą, która zasługuje na Twoją wdzięczność bardziej niż ktokolwiek inny, jesteś Ty.
Kiedy będziesz wdzięczna osobie w lustrze, uczucie niezadowolenia i rozczarowania albo przekonanie, że nie jesteś dość dobra, znikną. Wraz z nimi magicznie znikną wszystkie niezadowalające i rozczarowujące okoliczności w Twoim życiu. Negatywne uczucia do siebie powodują największe zniszczenie w Twoim życiu, ponieważ są znacznie potężniejsze niż wszelkie Twoje uczucia do czegokolwiek czy kogokolwiek innego. Dokądkolwiek idziesz i cokolwiek robisz, w każdej chwili masz ze sobą te negatywne uczucia. Uczucia te brukają wszystko, czego dotykasz. A poza tym działają jak magnes, przyciągając jeszcze więcej niezadowolenia i rozczarowania do wszystkiego, co robisz. Więc kiedy jesteś wdzięczna za to, że jesteś sobą, przyciągniesz tylko okoliczności, które poprawią Twoje zdanie o samej sobie i poczujesz się jeszcze lepiej. Musisz być bogata w pozytywne uczucia do siebie, żeby sprowadzić do siebie bogactwo życia. Wdzięczność dla samej siebie cię wzbogaca.
I tutaj jeszcze raz to powtórzę, że musisz, podkreślając, musisz być bogata w pozytywne uczucia do siebie, żeby sprowadzić do siebie więcej bogactwa, bo wdzięczność dla samej siebie cię wzbogaca.
Bo kto ma wdzięczność dla samego siebie, temu będzie dodane i nadmiar mieć będzie. Kto zaś nie ma wdzięczności dla samego siebie, temu zabiorą również to, co ma. Aby wykonać ćwiczenie magiczne lustro, natychmiast podejdź do lustra. Spójrz na osobę w lustrze i głośno wypowiedz magiczne słowo dziękuję z całego swojego serca. Zrób to z większym przekonaniem niż kiedykolwiek wcześniej. Podziękuj sobie za to, że jesteś sobą. Podziękuj sobie za to, jaka jesteś. Podziękuj sobie z co najmniej takim samym uczuciem, jakie poświęcasz wszystkiemu i każdemu innemu. Bądź wdzięczna za to, że po prostu jesteś. Kontynuuj ćwiczenie magiczne lustro przez cały dzień, odczuwając wdzięczność dla tej pięknej osoby w lustrze i wypowiadaj magiczne słowo dziękuję za każdym razem, gdy spojrzysz na siebie w lustrze. Jeśli nie będziesz mogła wypowiedzieć magicznego słowa na głos, możesz je powiedzieć w myśli. I jeśli jesteś naprawdę odważna, możesz spojrzeć w magiczne lustro i wymienić swoje 3 cechy, za które jesteś wdzięczna.
Jeśli z jakiegoś powodu w przyszłości nie będziesz dla siebie miła, będziesz wiedziała, że masz wyrazić swoją wdzięczność jedynej osobie, która zasługuje na to bardziej niż ktokolwiek inny. Osobie w lustrze. Bo kiedy jesteś wdzięczna, nie obwiniasz się za popełniony błąd. Będąc wdzięczna i będąc wdzięczną, nie krytykujesz siebie, kiedy nie jesteś idealna. Kiedy jesteś wdzięczna za to, że jesteś sobą, czujesz się szczęśliwa i stajesz się magnesem dla szczęśliwych ludzi.
szczęśliwych sytuacji i magicznych okoliczności, które będą cię otaczać, dokądkolwiek pójdziesz i cokolwiek będziesz robić. Kiedy zdołasz dostrzec magię w tej osobie w lustrze, zmieni się cały twój świat.
Dlatego dzisiaj zacznij swój cudowny nowy dzień z wdzięczności za to, co już masz. Sporządź listę 10 doznanych dobrodziejstw i napisz, dlaczego jesteś wdzięczna. Ponownie przeczytaj listę i po każdym dobrodziejstwie powiedz dziękuję, dziękuję, dziękuję. Starając się odczuwać jak największą wdzięczność. Dzisiaj, za każdym razem, gdy będziesz patrzeć na siebie w lustrze, powiedz dziękuję z większą powagą niż kiedykolwiek wcześniej. Jeśli jesteś naprawdę odważna, podczas patrzenia w lustro wymień swoje 3 cechy, za które jesteś wdzięczna. Tuż przed położeniem się spać weź w rękę swój magiczny kamień i wypowiedz magiczne słowo. Dziękuję za najlepszą rzecz, która się dzisiaj zdarzyła. Niby takie proste, a takie ważne. Podziękować dzisiaj najważniejszej osobie, sobie. Ja z kolei dodam, że czasami jesteśmy dla siebie bardzo takie ostre. Gdy ktoś powie komplement, że masz bardzo piękną fryzurę, czy cudowną sukienkę, czy jeszcze coś, mówimy, a to jest tam z Ciucholandii. <laughs> Nie, wszystko jest tak samo, po prostu umyłam głowę. Nic się nie zmieniło, jestem taka zwykła jak wszyscy. Ale nie, ty jesteś wyjątkowa. Wyjątkowa. Więc ja dzisiaj na głos tu chcę podziękować za swoją czystą skórę, Za to, że coraz więcej łagodności widzę w sobie, a moje włosy szybko odrastają, są długie, zdrowe i nawilżone. Za to, że kocham swoje ciało i dobrze mi z nim jest się budzić i zasypiać. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. A za co dzisiaj jesteś wdzięczna, wdzięczny ty? Sobie, tej osobie w lustrze, na którą patrzysz każdego dnia. Daj znać. Podziękujemy razem.
Tak, kochani, otwieramy przestrzeń do dzielenia się. Więc jeśli chcesz tutaj na głos, by cały świat dowiedział się, za co ty dzisiaj sobie jesteś wdzięczna, zapraszam. Można też napisać na czacie. A ja dzisiaj jestem sobie wdzięczna za coraz większy wewnętrzny spokój. Za ten spokój, który on się sam tam nie pojawił. Wymagało to ode mnie pewnych praktyk, pewnej uważności na tym, co dla mnie ważne, istotne, na tym, żeby właśnie nie zajmować się tym, co na zewnątrz, a zajmować się tym, co we mnie. Jestem za to sobie ogromnie wdzięczna, ponieważ to właśnie to prowadzi mnie do jeszcze głębszego zrozumienia mojego ciała, jego funkcjonowania oraz tego, co mnie czasami, jak to powiedzieć, co mnie czasami odrywa od mojego spokoju, bo bywają takie momenty, ale one są coraz krótsze, one są coraz mniej triggerujące, można by było powiedzieć, a jednak bardzo szybko jestem w stanie wrócić do siebie i jestem sobie za to wdzięczna. A ty, kochana, kochana, połóż sobie dłoń na serduszku. Spójrz w twe piękne oczy i powiedz, za co dzisiaj ty jesteś sobie wdzięczna.
Lub za co już chciałabyś być sobie wdzięczna, wdzięczny. Bo właśnie tak możemy mieć tego więcej. I jak to mówił do nas Don Miguel Ruiz w jego pięknej publikacji Ścieżka Miłości, on szczególnie kieruje nas na kontakt ze sobą. Tak wiele spraw, tak wiele sytuacji, relacji chciałoby nas od tej najważniejszej w życiu relacji ze sobą odciągnąć. Ale wiecie o tym, że małe dzieci wyrażają to, co czują i nie obawiają się miłości? <laughs> A czy ty obawiasz się miłości do siebie? Przecież porozumiewanie się poprzez miłość i szacunek to właśnie klucz do tajemnicy utrzymania miłości i świeżości związku ze sobą. Ale jeśli już zdecydujesz się na pozostanie w tym związku, to staraj się z całych sił, staraj się, ponieważ czeka cię za to nagroda. Bo jeśli potrafisz kochać swojego partnera takim, jakim jest, jeśli potrafisz całkowicie się przed nim otworzyć, możesz poprzez miłość sięgnąć nieba. Ale dlaczego bardziej potrafimy kochać kogoś, a mniej siebie? Czy to oznacza, że jesteś mniej warty, mniej warta? Że nie zasługujesz na miłość do siebie? Oczywiście, że zasługujesz. Tylko spójrz, spójrz w swoje piękne oczy. Doceń je. Doceń ich blask. Doceń swoje doświadczenia. Doceń swoje kroki, swój wysiłek. Bo bez ciebie nie byłoby tego. Gdybyś nie podjęła się pewnych zadań, gdybyś nie podjęła pewnych decyzji, to tego by nie było.
Więc tak, za co jesteś wdzięczna? Za bijące twoje serce? A może za to, że zawsze masz jakiś plan, bo lubisz mieć plan, bo nie lubisz być zaskoczona. A może jesteś sobie wdzięczna za to, że już tak dużo nie planujesz. I Justynka do nas napisała: jestem wdzięczna sobie za to, że tak szybko transformuję trudne doświadczenia w pozytywną energię. Jestem wdzięczna za to, że często się uśmiecham. I jestem wdzięczna za to, że zrobiłam kawał dobrej roboty po rozwodzie. Dziękuję, dziękuję i dziękuję. I my dziękujemy, że się z nami tym podzieliłaś. Bo tak, są takie tematy, gdzie naprawdę czujemy, że zrobiliśmy kawał dobrej roboty. A może jesteś sobie wdzięczna za coraz lepszy kontakt ze sobą, a co za tym idzie, kontakt z twoimi dziećmi. Bo to ta otwartość na siebie powoduje, że dzieci nas sczytują. Im bardziej my jesteśmy zamknięci na pewne tematy, bo to nie jest oznaką tego, że we wszystkich aspektach możemy być w jakimś otwarci, a w jakimś totalnie nie. I warto czasem się temu przyglądnąć. Więc gdy nasi mali mistrzowie, nasze dzieci nas tak pięknie sczytują i nas punktują, <laughs> czasem warto sobie ze sobą posiedzieć, popatrzeć w oczy i stwierdzić, co to moje dziecko chce mi powiedzieć? Być może to nie jest o tobie. Być może to jest historia o niej. Ale za co ty dzisiaj jeszcze jesteś sobie wdzięczna? Bo to właśnie tu otwiera się ta ogromna brama naszego serca. I to nie jest przereklamowane. To właśnie tutaj od siebie zaczynamy. I gdy od siebie zaczniemy, zmienia się rzeczywistość na zewnątrz. Jedni ludzie się pojawiają, inni odchodzą. I to jest naturalny cykl, naturalny rytm, ponieważ zaczynamy inaczej wibrować. Zaczynamy mieć inne wewnętrzne priorytety. Czyli zmieniają się nasze wartości. I to jest bardzo, bardzo dobrze.
Bo wtedy robi się miejsce na nowe. Więc kochani, dzisiaj zachęcam szczególnie na naszej grupie do cudownego wyzwania, aby sobie podziękować. Znajdź 10, 50, 100 rzeczy, za co jesteś sobie wdzięczna. I napisz nam o tym. Albo nagraj głosówkę, jeśli wolisz. Więc niech się otworzy przepiękna brama do wdzięczności do siebie. I kochani, na dzisiaj to wszystko. Widzimy się jutro. Jutro mamy ostatnią 28. praktykę, lekcję. Więc do zobaczenia i do usłyszenia.
Do zobaczenia i do usłyszenia. Pa.